O Boże.
Nie damy się!
Nie mam kurwa pojęcia. A ty suko!
Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze! Spokojnie, chłopaki!
Puko, Piqué, Messi, Villa, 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 Maravilla.
No to kurwa! Nie dajcie mu przejść! Makaron na uszy.
Pedro,
Jaki lag.
No nie!
Rodriguez.
Nie!
No, jaki kutas!
Uwaga, uwaga, jak kurwa to strzelicie!
No, nie.
Dawaj, dawaj!
Xavi, Messi, pokonał tam obrońcę.
Panie sędzio, ostatnia akcja blok! No to chuju, kurwa!
Tu faulowany był.
Kurwa mać, znowu remis z Bahamutem.
Był faul, był faul, zdecydowanie był faul.
Dawaj, jeszcze raz.
Ale wypierdolicie.
Ale czekaj, może wyjdźmy i wejdźmy do tego Game Rangera, bo lagi są straszne.
Nie ma bramki, gol!
No to i tak nic nie da.
Sergio Busquets! Z piętki!
No dobra.
Piękna bramka! Zobaczmy to na powtórce. Piętką! Cóż za piękna bramka!
Odłamkowym ładuj.
A jak?
No, teraz ci kurwa daję BDD.
No tak. Nie, gram bardzo.
Abidal! Abidal! Abidal!
No to zamknij się.
Kurwa!
Abidal! Messi nie dobiegł do tego, ależ proszę państwa, niewiele zabrakło.
Jezu.
Iniesta, Villa. Messi tam jest, podanie do Messiego na skrzydle.
Teraz Didi, to teraz cię jadę.
Messi, Messi, Messi! Nie było spalonego i bronią się jednak paczukańscy paczukarze.
Daj idiocie
Czy będzie gol, czy będzie gol?
Paczukańscy?
grę.
A kurwa!
Puyol!
Czarny ekran.
Mascherano!
Ja was jebnę!
Abidal!
O, nie pada deszcz, ale ci dojebę.
Pedro!
Ten pogodny dzień.
<laughs> Nie pada deszcz, ale ci dojebie.
Xavi? Nie było tam miejsca dla niego.
Faul!
No jaki faul?
Gol!
Co jest?
Gol! David Villa!
Jakie gówno?
Jakie kurwa jaty?
Villa, Villa, Maravilla!
Pierdolony.
Coś ty zrobił?
Zesrał się, nie wiesz?
Ej no, czemu to takie? Ile?
Co Didi, co ci nie pasuje?
Villa!
Bo trochę laguje. No.
To... Didi, nie przejmuj się, ja też mam lagi.
Tak?
Też mam lagi.
No.
No, ja przecież hostujesz, no to jest nielogiczne trochę, no.
No ale kurwa tamten przecież kradnie internet. No kurwa!
<laughs> Widzisz, tak się wygrywa, <laughs> zagaduje się Bahamuta.
<laughs> David Villa! Strzela, nie ma. Busquets, poprawka, nie ma.
Ta kurwa, zagaduje się?
Bahamut nie może grać i myśleć naraz.
Pedro, dośrodkowanie, Messi!
<laughs> Co? On nie może grać i drzeć mordy
Bahamut nie może grać i
Kurwa,
naraz.
myśleć naraz.
I koniec pierwszej połowy.
wypierdalaj kurwa z neta.
Co zrobi Sensik?
Dojebę cię, ty delikutasie jeden.
Ej, co on zrobił? Czemu on tam pobiegł?
Messi, pierwsza bramka. Pewnie wykonany rzut karny.
No jasne! No uwolnij się, tak! Release!
Promień zagłady, fioletowe bzium!
I wrzuć to, ma być gol z tego, bo jak nie to... Nie!
Ty kutasie!
Kurwa!
Nie.
Jest.
Wznawiamy grę, proszę państwa.
On jest takim zjebem.
Messi. Xavi. Busquets.
Dobrze.
Piqué. Erika Vidal. Iniesta. Pedro. Pedro! Pedro!
Myślisz co?
Jak jakiś chuj nagrywa...
Gol! Pedro Rodriguez!
Jak jakiś chuj nagrywa, to zabije.
Sialalala. Sialala.
Pedro.